Alexia Nepola, znajoma Joanny Krupy jej rozstanie z Nunesem. Joanna Krupa występowała w The Real Housewives of Miami, nie mylić z polskimi zonami Miami, w czasach, gdy była jeszcze zona Romaina Zago. To właśnie producentom reality show zawdzięcza bogata oprawę swojego pierwszego ślubu, który odbył się w pięciogwiazdkowym hotelu Park Hyatt Aviara Resort niedaleko granicy z Meksykiem. Kolejny $1 milion dorzucili jej za prawo do uczynienia ze ślubnych przygotowaności fabularnej całego sezonu oraz pokazania ceremonii w jednym z odcinków. W owym czasie Krupa dzieliła swój czas między Kalifornię, Polskę, gdzie kręci top modeli Miami, gdzie Zago prowadzi klub nocny, a Joanna była jedna z gwiazd tamtejszego reality show. Rozwód z Romainem zerwał jej więzi z Floryda, jednak kilka nawiązanych tam przyjaźni przetrwalo. Tak w każdym razie dała do zrozumienia Alexia Nepola, która poznała Krupę w 3 sezonie The Real Housewives of Miami. Wtedy jeszcze Alexia nosiła nazwisko Echevarria, po drugim spośród trzech mężów. Na tym przygoda Krupy w serialem zakończyła się, podczas gdy Alexia występuje w nim do tej pory i z tego powodu często gości w licznych programach Andy'ego Cohena, producenta i prowadzącego wszystkich serii The Real Housewives. Jak ujawniła Alexia Nepola w rozmowie z Cohenem, nie zdziwiła jej separacja Krupy i Douglasa Nunesa. To dziwne, bo zaskoczyła niemal wszystkich, oczywiście oprócz Edyty Górniak, co zrozumiale. Bo trudno rywalizować z 4000 lat życiowego doświadczenia, nawet sama Joanna wydawała się zaskoczona. Ze związek z mężczyzna, którego po 2 miesiącach znajomości uznała za wymarzonego ojca jej przyszłych trojga dzieci, nie okazał się jednak na całe życie. Do tej pory nie wiadomo, o co poszło. Kraza spekulacje, jakoby Nunes coraz częściej dopytywał się, kiedy może liczyć na kolejne z trojga obiecanych dzieci i ponoć nie był zachwycony kariera żony, oparta głównie na pokazywaniu ciała. Koniec końców nie wiadomo, co sprawiło, że kilka miesięcy temu Krupa zaczęła chłodno tytulować z Douglasem ojcem swojego dziecka i przestała błyskać ludziom po oczach ślubnym diamentem. Zdaniem Nepoli, dla każdego, kto znał Krupę i jej drugiego męża, było jasne, że tak to się między nimi skończy. Nie byłam specjalnie zaskoczona. Dlatego, sadzę, że ich trochę znałam. Prawa jest taka, że to nie zaskoczyło nikogo. Na pytanie Andy'ego, czy w takim razie Krupa mogłaby chcieć zwrócić do formatu The Real Housewives of Miami, Alexia odpowiedziała równie pewnie. Myślę, że nie. Ona się nigdy nie czuła tu jak w domu.